Jaki procent kariery naszej jest przypadkiem?
<clears throat> Chcesz pierwszy, czy ja? Ja mogę pierwsza.
Ja myślę, że to w zależności... No, przepraszam. Zamyśliłem.
Moim zdaniem u mnie nic nie jest przypadkiem. U mnie wszystko jest ustawione w gwiazdach. <laughs> Moja mama jak mnie rodziła, <laughs> to mi powiedziała podobno, ja czułam, że ty będziesz coś robiła. Nie wiedziała, że w modzie, ale coś. Więc tak mi mówiła od małego. Jak mi nie szło w matematyce i tak dalej, ona mówiła, dobra, ty i tak będziesz robić swoje rzeczy. Oni w ogóle nie wiedzą, o czym ty myślisz. Więc to prawda, że ja na wszystkich ścisłych zajęciach myślałam o niebieskich migdałach, czyli o modzie. I ja od małego byłam, no tak jakby mi ktoś zaprogramował mózg. Byłam jakaś naznaczona, że brałam udział we wszystkich konkursach. Jak chodziłam na pierwsze pokazy mody, to od razu do każdego podchodziłam, każdego poznawałam, każdemu rozdawałam wizytówkę, mówiłam, będę z wami pracować i tak dalej. Mówiłam, a tobie zajmę pracę i tak dalej. Więc oni <laughs> wszyscy myśleli, że jestem... No i tak było. Więc moim zdaniem u mnie nie było przypadku.
No, jesteś i to dobrze. U mnie chyba wszystko. <laughs> Nie, żartuję. To jest... Znowu odpowiem trochę filozoficznie, ale to jest pytanie trochę filozoficzne. To znaczy, myślę, że to jest jakby wszystko albo nic, nie? W sensie zależy po prostu, w co wierzysz i jakby czym jest świadomość i rzeczywistość, w której <laughs> żyjemy.
To prawda.
Bo z jednej strony można powiedzieć, no pewnie w tym jest jakaś intuicja, czucie rzeczy, umiejętność jakiegoś takiego no, przewidzenia, co się wydarzy, jeśli zrobię to i tamto. I z jednej strony to, ale z drugiej strony ja bardzo mocno takie mam podejście do życia, że nie było opcji zrobić nic inaczej w przeszłości, nie? Że to po prostu jest trochę czasem takie uczucie czytania scenariusza, który jest napisany i oglądamy sobie film. Więc
Tak, ale też chciałam dodać, bo ty mi się tak kojarzysz, nie, że chcę tutaj, wiesz, się jakoś tobie podlizywać, ale jesteś jednym z takich twórców internetowych, który najwięcej zapierdzielał. <laughs> Ja też bardzo dużo pracowałam i to trzeba to tobie oddać, że u ciebie to były takie dni, że były momenty, że były codziennie te vlogi, to ile ty w to serca, pracy po to włożyłeś. Ja tylko, może niektórzy z was również, jeśli robicie takie rzeczy związane z nagrywaniem czegoś, montowaniem, ale to jest bardzo dużo ciężkiej pracy, więc myślę, że u nas nie tylko szczęście, ale to, że my bardzo dużo pracowaliśmy. Ja na przykład jestem od kilku tygodni w takim turboruchu, że prawie nie śpię, śpię po 5 godzin, jestem codziennie w innym miejscu, mam coś takiego, że się teraz budzę i tak, w którym miejscu dzisiaj jestem. Więc my naprawdę bardzo dużo pracujemy i myślę, że jeśli chodzi o większość karier, to jeśli ktoś jest sfokusowany na pracy i się temu w 100% oddaje, to jest możliwe, że osiągnie sukces. Tylko trzeba naprawdę bardzo dużo pracować.
Ja mam chyba bardziej, znaczy takie mam podejście do tego, co robię, że puszczam sobie tak lejce wolno i staram się jak najbardziej nie wiązać siebie własnymi założeniami i własną konwencją, nie? Dlatego tak zmienia się to, co ja robię z biegiem czasu i ja się chyba lubię po prostu trochę oddawać tej takiej przypadkowości i chwilowości. No, oczywiście jakaś tam konwencja konsekwencji obowiązuje, no i też nie zacznę nagle, nie wiem, być gamerem czy ten, no w sumie byłem w pewnym <laughs> sensie kiedyś, ale no to jest bardzo dawno temu.
Zapomniałem. <laughs>
Ale tak, ale bardzo fajne pytanie, to jest turbo ciekawy temat, jak się tak zatrzyma na tym.